Z zimnych fiordów Skandynawii ruszyli w morze. Normanowie, ludzie północy, określani jako wikingowie, co oznacza na zbój. Początkowo byli piratami i grabieżcami. Palili klasztory i łupili wybrzeża Anglii oraz Francji. Ale wkrótce stali się czymś więcej – odkrywcami i zdobywcami. W dziewiątym wieku ich przywódca Rollo otrzymał od króla Francji ziemię w Dolinie Sekwany. Bagatela za obronę przed pobratymcami. Tak powstała Normandia. Z dzikich wojowników stali się rycerzami i mistrzami feudalnej polityki. Ruszyli dalej, na południe Europy. Normańscy najemnicy zdobyli Apulię, Kalabrię, Sycylię. Tworzyli potężne królestwa, łącząc tradycje łacińskie, bizantyjskie i arabskie. Dotarli nawet do Afryki Północnej, zdobywając przyczółki w Tunisie. Niektórzy służyli w armii Bizancjum jako waregowie, a na zachodzie ich potęga eksplodowała. W tysiąc sześćdziesiątym szóstym roku Wilhelm Zdobywca najechał Anglię i stał się jej królem. Z prostych grabieżców stali się oni władcami europejskich królestw. Szczególnie polecamy nowość wydawniczą Imperia Normanów Lewiego Roacha.